101 lat temu w tym miejscu został zamordowany przez niemieckiego bojówkarza dr Wincenty Styczyński podczas pełnienia swoich obowiązków lekarskich. Dr Wincenty Styczyński był polskim działaczem narodowym, przewodniczący frakcji polskiej w Gliwicach, radnym w latach 1919-1922. Podczas powstań śląskich pomagał ofiarom, na posiedzeniach Rady Miasta sprzeciwiał się aktom niemieckiej przemocy wobec mieszkańców Gliwic, jak i wszystkich Polaków. Jego pogrzeb był wielką manifestacją narodową, spoczął na cmentarzu w parafii Świętego Wojciecha w Poznaniu. Po jego śmierci w Mysłowickim Przewodniku Wiejskim napisano: Zasługi świętej pamięci doktora Styczyńskiego na polu narodowym naszym są bardzo wielkie, a jako człowieka prawego znali i szanowali go nawet Niemcy. Zbrodniarze niemieckiej organizacji bojowej zamordowali doktora Styczyńskiego, chcąc rzucić postrach na naszych rodaków zamieszkałych na terenie Śląska, mającego przypaść do Niemiec. I tak naprawdę to pokazuje, jaką wielką postacią był doktor Wincenty Styczyński. Pamiętamy o Romanie Dmowskim, pamiętamy o Zygmuncie Balickim, pamiętamy o Janie Ludwiku Popławskim, ale pamiętajmy także o naszych lokalnych działaczach narodowych, takich jak chociażby Wojciech Korfanty, gdzie za 2 dni, 20 kwietnia, będzie jego 150. rocznica urodzin. Pamiętamy także o Konstantym Wolnym, współpracowniku Wojciecha Korfantego, ale pamiętajmy także o doktorze Wincentym Styczyńskim, który także przyczyniał się do polskości Śląska.